Hejcie kochani, dzisiaj długo wyczekiwany film. Nie wiem, czy tak długo, bo dzisiaj robię Q&A, czyli odpowiadam Wam na pytanie, które mi zadawaliście w kom. No i lecimy. Dobra. Pierwsze pytanie to moje trzy ulubione BFF, koleżanki. No to pierwsze to jest Dagmara, druga to jest Emila, a ostatnia Kinga? No, mogę tak powiedzieć. Choć na razie się tak właśnie trzymam z Kingą. Jakoś tak. Jaka jest moja fobia? Jaką ja mam fobię? O Boże. Ja się bardzo boję takich małych miejsc, bo ja na przykład tak, jak ja się zawsze bawię, na przykład powiedzmy w chowanego, to ja się zawsze boję pójść pod łóżko, bo ja się boję, że stamtąd nie wyjdę. No i fobia to też boję się pająków. Czyli takich małych to nie, ale takich większych to po prostu nie, to nie dla mnie. Co robię w czasie wolnym? No, w sumie to albo coś dla Was nagrywam, albo rysuję, robię różne takie plastyczne rzeczy. Nie wiem, albo coś oglądam. Dużo rzeczy robię. No, ale bardziej to tak rysuję. Lubię dużo rysować i lubię też bardzo, no, różne plastyczne rzeczy. Malować, różne tam. Czy lubię dla Was nagrywać? Oczywiście, że tak. Dla Was nagrywać to sama przyjemność. No i ogólnie, nie wiem, no dziękowałam już Wam, ale dziękuję za 1000 subskrypcji. To było moje marzenie, oczywiście. Dziękuję Wam. No, jak ja na początku nagrywałam, to ja miałam tylko 3 subskrypcje i byłam tak smutna, ale później no, subskrypcje ciągle rosły, rosły, no i aż 1000. Myślę, że dobijemy 100 tysięcy, a jak tak, to zrobię jakiś specjal, obiecuję. Jaką ja mam ksywę? No, jakoś na mnie w szkole to tak mówią tylko po imieniu, ale no Kurz czasami. Kurz, a moja jedna koleżanka, my na nią mówimy Lubiś. Tak. No ja mam Kurz, Kinga, No i raczej tylko takie. Czyli w domu, jeśli chodzi w domu, to moja siostra na mnie mówi kindziaczek. Wiem, że to dziwnie brzmi. Jak się nazywam? No, Kinga, tak jak wiecie, Kinga. Coś przed chwilą powiedziałam. Ile mam lat? Ogólnie niedługo kończę, znaczy nie niedługo, za jakieś 3 tygodnie? Tak? Kończę 9 lat. To już niedługo, nie mogę się doczekać. No i ja dziękuję, bo nawet zrobiliście to szybciej. Ja mówiłam, czy dobijecie 1000 do moich urodzin. No i nawet szybciej to poleciało. No i dziękuję wam. Taki wczesny prezent mi zrobiliście. I chyba pytanie takie, które jest najbardziej dziwne. Dobra. Czy dlatego nagrywam na YouTubie, że moja siostra nagrywała, i że miała kanał, czy to był mój pomysł? No i to było tak, że ja pewnego sobie razu tak idę, jak normalny człowiek. I tak sobie myślę, że fajnie być taką, no, youtuberką. No i stwierdziłam, że jak moja siostra mogła nagrywać już od 8 lat, 9, no to stwierdziłam, że mi rodzice też pozwolą. No i się udało! No i tak zaczęłam nagrywać i no, ludzie zaczęli mnie subskrybować. Mam zaskoczenie, myślałam, że będę mieć tylko 100 i tak będzie. No ale mi pokazaliście, że można pójść do góry. No. Na początku to jak ja teraz oglądam swoje filmiki, to ja mówię, Boże, ale dziwne filmiki, ale cringe'owa. Pewnie i tak za parę lat tak powiem, że to są cringe'owe filmiki. Pewnie tak będzie. Czy mam siostrę? Siostrę? No mam siostrę, przecież przed chwilą wam powiedziałam, że mam siostry. No, mam dwie siostry. Jedna jest starsza, druga średnia. Oczywiście ja najmłodsza, niestety. Ja wam mówię, że jak ktoś ma siostry i jest najmłodszy, to wie, co ja mówię, dobra? Znaczy, mieć rodzeństwo to niby takie fajnie, no bo jednak masz kogoś, ale z drugiej strony to zawsze coś się dzieje w tym domu. Zawsze jakaś afera. Ciągle. Ja wstaję, już jakaś afera. No ale czego było się spodziewać po domu ze siostrami, no? No, oczywiście są starsze, niestety. Aczkolwiek jedna się chce ze mną bawić, ale druga to tak, że prawie nigdy. No bo jeszcze jest starsza.
Pa, pa, kochani, to na tyle z Q&A. Jeśli chcecie więcej takich Q&A, to oczywiście wpadajcie na mojego shortsa, piszcie różne kom, a ja oczywiście zrobię drugą część, jak będzie dużo tych komentarzy oczywiście. I fajnie by było, jakby zasubskrybowaliście ten kanał i daliście łapeczkę w górę, to możecie się coś więcej o mnie tak dowiecie. Pa!